Witam w Q&A, już dawno nie było. Dzisiaj zrobimy sobie żółwiowy Q&A i na początku chciałbym wspomnieć, że dziękuję YouTube za zarchiwizowanie mi posta z pytaniami do Q&A. Bo się okazało, że jak archiwizuje się post na YouTubie, to wywala wszystkie komentarze, ale moje dwie zgniłe komórki zdążyły zarchiwizować na własną rękę posty faktycznie i mam zapisane na telefonie, więc po prostu sobie odpalę telefon i sobie wam będę je czytał. Co sądzisz o dodaniu zdobycznych maszyn, jak na przykład T90 dla hamburgerów? Z zasady nie jest źle, że gaijin dodaje zdobyczne pojazdy, ale jak dla mnie malowanie zdobycznych pojazdów powinny same siebie informować, że pojazd jest zdobyczny. Czy planujesz nagrać poradnik, jak stworzyć własny hangar? Mam na myśli tworzenie od zera, a nie ustawienie na mapie. Raczej nie, bo nie wnikałem w tego, jak działa konkretnie edytor map w War Thunder. Co było pierwsze, jajko czy szyny kolejowe? Dobra, chciałem tu zrobić żart z update'ami do Minecrafta, ale jajka w Minecrafcie i tak pewnie były pierwsze dodane. No i tak, sprawdziłem sobie informację i się okazuje, że w Minecrafcie pierwsze były tory, które zostały dodane 18 czerwca 2010, a jajka zostały dodane półtorej miesiąca później, dopiero 30 lipca, więc odpowiedź brzmi, tory były pierwsze. Czy masz plany nagrywać filmy z innych gier? I tutaj jest ciekawa sytuacja, bo ten filmik nagrywam, Q&A nagrywam idealnie po sytuacji, kiedy wyrzuciłem trochę do kosza filmik o World War 3. Jakoś po prostu nie umiem się zabrać za nagranie tego filmu, jak ten temat mnie po prostu przytłacza. I ogólnie jest to ze mną, mam tak, że ze mną jest tak, że nieważne jaki materiał o innej grze miałbym nagrać, nie umiem się zebrać do tego. Chciałbym nawet, ale nie wiem, jakoś organizacyjnie mój mózg nie umie sobie poukładać nagrania <laughs> czegoś innego niż War Thunder już po 3-4 latach nagrywania non-stop War Thundera. Jaki jest twój ulubiony samolot? F1. Nie, nie F1. T2. Pomyliłem. No to jest ta sama rodzina samolotów. Japoński F2. T2. T2. Myli mi się zawsze. Ile mam wzrostu? Mam 1,171 m. Kiedy znajdę pracę? Kiedy sobie poukładam w głowie to, że chcę zacząć w ogóle szukać pracy? Gdzie zniknął szczur? Pewnie gdzieś jest w domu, ale opowiem wam historię, bo wczoraj jak to nagrywałem, to szczur złapał jakąś cykadę czy innego robala i chciałem go wpuścić szczura do domu. Siedział dosłownie przy drzwiach, tak po prostu jakby miał wlepione drzwi, głowę w drzwi. Otworzyłem klamkę i on wziął od razu do domu i z cykadą w mordzie i no męczył tę cykadę nie wiem, czy to cykada, jakaś, ja może jakiś inny robal. Męczył z 15-20 minut i później zostawił po prostu na dywanie i nikt tego nie chciał sprzątnąć w domu. Może podejdę bliżej kamerki, o może kamerkę dam wyżej. O, dałem trochę kamerkę wyżej, żeby po prostu być bliżej kamery. Czy wychodzę z piwnicy na więcej niż 10 minut? Ostatnio wyszłem na tyle z piwnicy, że przeszłem chyba 5 kilometrów pieszo i dostałem w połowie skurczu, ale udało mi się, 5 kilometrów przeszłem. To jest osiągnięcie jak dla piwniczaka. Czy dotknąłeś trawy? Nie dotykam substancji toksycznych.
Śmieszne, bo piwniczek mnie dotyka sensacji. Czy chodzisz dalej niż do sklepu? No to już po... No w sumie te 5 km, jak poprzednio powiedziałem, to było właśnie do sklepu, tylko trochę dalszego, bo za 5 km dalej. Wydaje mi się, że nie ma zazwyczaj innego powodu niż pójście do sklepu jak na dwór. To jest jedyny powód, który zazwyczaj mam, żeby wyjść z domu w ogóle. Zarąbiście Discord, że nie wyświetlasz mi zapisanych screenów. Nie no, normalnie, patrzcie. Mam pierwsze pytania, zmieniam ekran i znika po sekundzie. No kochany Discordzik. Jaki polski pojazd, pojazdy chciałbyś zobaczyć w WTK najbardziej? Wydaje mi się, że Iskrę, bo stała pod moją szkołą, lub jakiś inny po prostu treningowy polski samolot polskiej produkcji, bo po prostu chciałbym coś, co jest polskiej produkcji zobaczyć. Może jeszcze Borsuka, bo inne pojazdy, pamiętajcie, że to są po prostu pojazdy wyprodukowane w innych krajach, albo licencyjnie produkowane w Polsce, albo w większości części z innych krajów. Zrobisz gameplay z Enlisted? Ja nie zrobię, bo mi się ta gra kompletnie znudziła, będąc szczerym. Jak dodali drzewka badań do Enlisted, kompletnie mi się ta gra przejadła. Jest dosyć monotonna. Kiedy wyjdzie aktualizacja do War Thunder, jak domyślam się w tym pytaniu? Nie wiem. No, powiem tak, jeżeli by jakiś youtuber czy twórca wiedział, kiedy by miała wyjść aktualizacja albo jakiś event, to by od razu to powiedziała. Tym bardziej tiktokerzy, którzy zazwyczaj nie obchodzi ich jakiś na przykład TOS, czy jakiś, nie wiem, żeby po prostu nie mówić jakichś rzeczy. TikTokerzy nawet jak im powiesz, że nie powinni mówić, to od razu powiedzą. A że pod TikToku nie latają daty premiery aktualizacji takie stuprocentowe, no to nawet ja muszę powiedzieć, że po prostu nie wiem, kiedy ta aktualizacja, tak szczerze. Czy kupisz mi zestaw do WTK? Jak mi kupisz dwa zestawy do WTK, to ja ci kupię jeden, ok? Tylko od razu mówię, że ja kupuję za 10 euro, a ty za 60. Jakim jetem ci się gra najprzyjemniej? No jak już mówiłem, T2. Jakiego pojazdu WT najbardziej nienawidzisz? Starfighter F-102, F-104. Jakiego drzewka tym bardziej nie... Włochy. Ile max spędziłeś grając WT bez przerwy? Nie wiem, nawet nie liczyłem. Pewnie z cały dzień, czyli tak gdzieś 10-8 godzin, zgaduję. Jak odzyskać duszę? Usuń konto w War Thunder. Nie ma innego sposobu. Gdzie pracujesz? Nie pracuję. Kiedy stream? Nie wiem. Co sądzisz o symulatorze naziemnych? Co jest fajne, co jest słabe albo co nie pasuje? No jak mówiłem już wcześniej na początku filmu Q&A, przeszkadza mi to, że Gaijin ma trochę w dupie to, że po dwóch stronach mogą pojawiać się identyczne pojazdy i jak dla mnie tryb symulacyjny powinien zakładać, że są jakieś frakcje, które nie mogą posiadać jakichś pojazdów. Czy nagrasz Gunner Hit PC? Raz zagrałem tego Gunner Hit PC, zagrałem jakieś dwa meczyki, powiedzmy sobie meczyki. I w zasadzie nawet tak patrząc, nawet nie wiem, co ciekawego jest w tej grze. No fajnie, no symulacja bitew czołgowych, ale czy symulacja jest ciekawym czymś do nagrywania, czy robienia kontentu. Może na streamie bym mógł zagrać raz. Może. Jaką według ciebie nową nacją ślimak doda do gry? Jaką chciałbyś, żeby się znalazła? Według mnie najlepsi kandydatowie na nową nację to jest Tajlandia jako subdrzewko Japonii. A jako drzewko wydaje mi się, że najciekawszymi kandydatami jest Jugosławia, ale najbardziej bym chciał drzewko jakiejś Ameryki Południowej, jako takie połączone drzewko, bo według mnie jest dużo pojazdów południowoamerykańskich, które inaczej by, nie wiem, byłyby jakimiś pojazdami eventowymi, czy pojazdami premkowymi, a według mnie Ameryka Południowa w War Thunder jest niewykorzystanym kompletnie konceptem. To mi pytanie mnie zastanawia, bo czy będzie poradnik do M46 Tiger? I ja bym chciał tobie zadać, widzu, pytanie. Dlaczego konkretnie potrzebujesz poradnika do jednego czołgu w grze albo jednego samolotu w grze? Czołg jak czołg, tym bardziej mówimy tu o zmodernizowanej wersji, powiedzmy sobie, Pattona, czyli tam M26. I czym się to różni, jakbyś zagrał jakimś innym czołgiem ciężkim na podobnym BR-ze? Siadasz z Volkswagena do Skody. Czy potrzebujesz nowego poradnika do auta, żeby nim jeździć? Jeżeli grasz czołgiem, to w zasadzie jak zagrasz innym czołgiem, jest identycznie. Prawie. Który mamy rok, miesiąc, dzień, godzinę, minutę, sekundę. Kiedy to nagrywam, kiedy to mówię, jest 21:54, niedzieli 8 września 2024. I nagrywam to już 15 minut, surówkę, jakby ktoś się zastanawiał. Jaki dochód i przychód miesięczny Gaijin Entertainment? Na pewno nie taki, że opłacać zbrojeniówkę pewnemu krajowi, bo prawdopodobnie jakby kupił jeden czołg, ten kraj faktycznie, dla tego kraju faktycznie ta firma Gaijin to by zbankrutowała, bądźmy szczerzy, to nie są takie pieniądze. Czy zobaczysz, jak wygląda trawa? Jak mówiłem, nie... No dobra, nie będę robił żartów z substancji toksycznych już. Do jakiego gatunku należę? Zje po 5 wad i zalet ogólnej mechaniki funkcjonowania tu WTK, czy powiesz? Zaletą WTK jest to, że ma dosyć dobrze ogarnięty system sterowania samolotem dla takiego casualowego użytku. Wiecie, jest symulacyjny system sterowania, ale mi strzykło w ręce, ale WTK ma dobrze zrobione przełożenie sterowania samolotem na myszkę. Szanujmy się, na przykład jak zagrasz, nie wiem, mody do Gmoda na samoloty, czy z GTA samolotami, to jest się tak ślamazarnie lata w grach myszką, a po prostu WTK zrobił to, odwzorował taki experience latania myszką samolotem dosyć dobrze. I jeszcze jedna zaleta muszę przyznać. WTK dosyć aktywnie przypomina o sobie. Ma stronę internetową, ma forum. Bądźmy szczerzy, dużo gier live serwisowych współcześnie ma wywalone w ogóle w przypominaniu o sobie. Myśli sobie, że zrobi Battle Passa i Battle Pass będzie na tyle zachęcający tym, żeby ludzie wracali do gry. No nie, ludzie zazwyczaj chcą, żeby w ogóle wiedzieli, co dzieje się w grze bez włączania gry, bądźmy szczerzy. Jak zrobisz jeden update do gry raz na 3 miesiące, to nie jest zachęcające, żeby ludzie wrócili do gry.
I to, że na przykład Gaijin ma jakiś, War Thunder ma małe evenciki raz na jakiś czas, no, dosyć często, tak naprawdę co tydzień masz 2-3 mikro eventy, masz miesięczne eventy, jakiś system obligacji. W WTK-u, nieważne kiedy wrócisz, dosyć często jest jakiś na przykład mini event do zrobienia. Dużo live serwisowych gier tego nie ma, bo Battle Passy trzeba robić. Wiem, że WTK też ma już Battle Passa, ale szanujmy się do WTK. Battle Passa dodali w 8-9 roku gry rozwoju. Się gra utrzymała bez Battle Passów bardzo długo. Zresztą ten WTK-owy Battle Pass to jest w ogóle gówno, ale to mamy wadę. Battle Pass w WTK jest gównem po prostu. <laughs> Jak Enlisted i jego rozwój wpływa na WTK? Jedyne co mogę powiedzieć, to po prostu niektóre modele czołgów są przenoszone z Enlisted do WTK, bo w WTK-u niektóre modele czołgów już są tak przestarzałe, że wolą po prostu robić nowe modele, a najlepiej zrobić nowy model czołgu, który i tak jest w Enlisted. Czy ja odczuwam ostatnio duży spadek aktywności społeczności WTK? Po tym, co się odwaliło w maju zeszłego roku, to tak, <laughs> można odczuć. Czy ktoś podbił twój rekord umarciu śmigłowcem? W sumie zobaczę. Zobaczmy, speedrun. Zobaczmy, aktywnych graczy 12, niesamowity. Ja miałem rekord w kategorii zgon, stok helikoptery. <laughs> Nadal mam rekord jako osoba. 2 lata temu już ten rekord zrobiłem, ale nadal mam rekord, o nie widzicie, jako jedyna osoba, która wzięła kategorię udział realistyczny stok helikopter zgon. Zgon od wiadomo czego, nie powiem tu na odcinku. Więc nadal mam rekord świata w War Thunder w zgonie helikopterem. Co sądzę o nadchodzącym update'cie? Będąc szczerym, jest zapchaj dziurą. Wolałbym, żeby Gaijin robił mniej update'ów w roku niż 5. Bo według mnie 5 update'ów w roku jest troszeczkę takim strzelaniem sobie w kolano. 3 update'y by wystarczyły na spokojnie. Po prostu ten update jest zapchaj dziurą i tyle. Czy Ślimak powinien dodać misje pojedyncze, pancerne lub kampanie dynamiczne pancerne do WTK? Gaijin już to próbował zrobić. Próbował zrobić na przykład to w postaci trybu PvE wersji 2.0. Tylko to zezłomował i jedyna pozostałość tego jest, że jest w grze nieużywana mapa Katamaran. I w sumie nie wiem, chyba nie mówiłem nigdy w ciekawostkach o tej mapie, ale po prostu jest nieużywana mapa Katamaran i Gaijin używał tej mapy do testowania trybu PvE 2.0, który zezłomował, bo po prostu chyba brakuje im funduszy czy czasu, żeby zrobić nową sztuczną inteligencję dla czołgów. Wyrzucili to do śmieci, próbowali to zrobić. Który BWP najlepszy? Co jest prawdziwym królem wód? BWP1 czy Borsuk? Ja na ostatni nie odpowiem, gałganie. Top 5 żółwi. Widzu, oto top 5 żółwi.
Hola espectadores, estas son las 5 mejores tortugas. Número 5, tortuga hambrienta.
Número 4, Tortuga guerrera. Número 3, Tortuga tanque. Número 2, Tortuga jumpscare. Atención, mucho horrible. Número 1, Tortuga saltarina. Una mención honorífica, Tortuga idiota.
Jak wyglądało twoje grindowanie drzewek? Po tym jak wróciłem do gry i faktycznie zacząłem grać w tą grę, to najpierw zagrałem sobie ruskimi i na arcade'zie wbiłem na ruskich piątą erę. Później przeskoczyłem na Włochów, wbiłem na Włochach na arcade'zie piątą erę i dopiero wtedy kupiłem sobie konto premium pierwszy raz i zacząłem grać na realistykach. I później wbiłem Włochów do końca, ile się dało, i wróciłem do ruskich i później zostałem content creatorem i zacząłem tak mniej więcej wszystkim drzewka porówno badać. Mniej więcej to jest taka skrócona historia. I w międzyczasie teraz wbiłem Japonię całkiem niedawno do końca, do Type'a 10. Ile mam przegranych godzin w WTK-u? Nie wiem i nie chcę widzieć. Po prostu. Ja uważam, że osoba powinna mieć prawo do niewiedzy, ile straciła czasu na niektóre rzeczy. Chociaż i tak ta liczba by nie była realna, bo pamiętajcie, że nagrywam content o tej grze i często na przykład siedzę w hangarze po 10 godzin tylko po to, że raz, trzy razy godzinę nagrywać ujęcia, a reszta czasu jestem w hangarze, żeby po prostu mieć grę włączoną w tle, no, żeby nie czekać, żeby się włącza 50 raz w ciągu dnia. Jaką szkołę ukończyłeś? Tą szkołę. Jeżeli ktoś wie, jaka to szkoła, to pozdrawiam. Czy uważasz, że życie jest dziwne bez sensu? Trochę. Trochę jest bez sensu. Chociaż ja powinienem iść do psychologa, a nie pytać, a nie odpowiadać na to, czy życie jest bez sensu. Dlaczego Conqueror 500 mm penetracji na pocisku? A nie obchodzi mnie to pytanie, będę szczerym, przejdźmy dalej. Masz żółwia? Mam żółwia. Nazywa się Kuba i mam go już od 10-12 lat. Dosyć długo możecie powiedzieć, ale dla żółwia to jest patetik, można. A, ulubiony żółw, to każdy. Ulubiony BR, nie wiem, żaden. Jakie drzewko najbardziej nienawidzisz w War Thunder? Włochy. Czy grzyby z WTK są gorsze od Zwota? Uważam, że najgorsi są tacy, co mówią, krzyczą aż, że WTK jest realistyczną grą. Nie jest. Są realistyczniejsze gry, jak na przykład wcześniej wspomniany GPHC, czy jakoś tam inaczej wymawia, czy DCS. WTK jest dość dobrze odwzorowaną grą, ale nadal ma podejście dosyć arcade'owe. Niech każda osoba, która gada, że WTK jest realistyczny, to niech sobie wyłączy instruktora lotu, bo jakbyście nie wiedzieli, jeżeli gracie arcade'y czy realistyki, gra wam bardzo ułatwia lot, o czym mówiłem na początku filmu, i gra to nazywa po prostu trybem instruktora. Wyłączcie sobie, polatajcie bez trybu instruktora. To jest <laughs> prawdziwy, w ogóle inne doświadczenie jest tak naprawdę. Albo pograjcie sobie po prostu symulację, chociaż te symulacje w WTK są takie Dobra, szanujmy się w tej grze, bo lotnicze topki to jest po prostu deathmatch, a nie jakieś operacje wojskowe czy coś. Czy uważasz, że gaijin lepiej by wyszedł, gdyby wypuścił max 1-2 aktualizacje w roku? No w sumie już na to odpowiadałem, wcześniej mówiłem. Tak, ale uważam, że może 3, 2 też byłby dobrym pomysłem. Na pewno nie 5, jak to jest aktualnie. Odkąd gram w WTK, to cały czas wydają co roku 5 aktualizacji, gdzie po prostu w okresie wrzesień, grudzień wydają 3 aktualizacje, a przez resztę roku wydają 2 aktualizacje. Dlaczego akurat żółw jest symbolem kanału? Bo jak byłem młodszy, takie właśnie 10-12 lat temu i otrzymałem żółwia Kubę w domu, to dostałem schizy czy innej padaczki, innej głupawki dziecięcej. Pamiętajcie, wtedy miałem z 10 lat, więc to nie jest jakieś dziwne. I po prostu zacząłem drzeć japę. Żółw, żółw, żółw i tak wszyscy mnie zaczynali nazywać żółw. Ja zacząłem lubić żółwie takie faktycznie i po prostu tak mi zostało. Czy zażywasz jakieś używki? Robienie tego kanału tak naprawdę jest moją używką, jakby nie patrzeć. Używką od kontaktów z ludźmi, bo nie mam innych. Mógłbym mieć prawdziwe, niesyntetyczne kontakty z ludźmi, ale używam syntetycznej używki, jaką jest YouTube. Dlaczego kurna nie ma filmu 100 L3 versus Mouse? Bo chyba to mówiłem w drugim odcinku psucia War Thundera. Nie miałoby to sensu. W sensie nie mówiłem bezpośrednio, ale no zobacz, jakby to wyglądało. Wow, ale emocje. Dlaczego w WTK jeszcze nie ma FA-18? Jak gadałem, że F-16 nie będzie, w sensie co? To według mnie w grudniu będzie F-18. Jakby gaijin zawsze w grudniu dodaje najciekawsze samoloty do gry. Zapamiętajcie moje słowa. I się okaże, że dodadzą w listopadzie i znów będę się ze mnie śmiać. Kiedy fryzjer? Patrząc po długości moich włosów aktualnie, no to tak pół roku, rok. Ja tylko chodzę do fryzjera, żeby ściąć się na prawie zero i tyle. Cobi czy Lego? Cobi produkuje sprzęt wojskowy jako modele, co jest dla mnie o wiele ciekawsze do składania, chociaż Cobi jest po prostu upierdliwszy w składaniu. Tylko Lego jest droższe, często się w Lego płaci za samo IP, za samą markę, za samo logo. Nie interesują mnie za bardzo zestawy Lego. Lego jest takie zabawowe, bym powiedział. Cobi ma więcej zestawów, które sobie możesz położyć na półce i sobie możesz oglądać na półce jakieś modele. Tu mam Black Hawka, tu mam moje samoloty, tu czołgi. Jak tak nagrywam, to tam gdzie pokazuję są te rzeczy. Ale czy kupuję Lego? Tak, mam tutaj mały zestawik Lego Minecraft, taką moją dioramkę. Ale te zestawy Lego Minecraft to takie, no sobie popatrzysz.
Są ludziki. No, ogólnie zestawy Lego są zabawowe bardziej. A ja już jestem staruchem 22-letnim, nie mam czasu. W sensie nie, no nie bawię się Lego, nie jestem za kreatywną osobą, jeżeli chodzi o to. Jaka jest twoja ulubiona nacja w WTK i które drzewko tej nacji, czołgi, samoloty czy helki? Nie mam ulubionej nacji w WTK, to będę być szczerym. Kiedy film z Hoja? Stellaris lepsze. W sumie jak to nagrywa, w sensie jak jutro to wstawię na kanał, to jutro jest nowy DLC do Stellarisa, więc filmik mam odtrąbiony, można grać Stellarisa jutro na premierę DLC-ka nowego. Polski nie dodawać państwo, które nic nie zrobiło w... Pisze, mówicie, że ja jestem analfabetą, czy nie umiem pisać, czy gadać. Dobra. Dziękuję za oglądanie. To były większość pytań. Jak mówiłem, YouTube mi bardzo nie pomógł przy nagrywaniu filmu, ale użyłem paru szarych komórek, które mi zostały i uratowałem pytania. Mam nadzieję, że taki Q&A się podobał. Widzimy się w kolejnych materiałach. Nie wiem, mam nadzieję, że się podobało i tyle. Pamiętajcie o lajku, subiku. Cześć!